Dzień dobry, słoneczka. Dzisiaj mamy piękny dzień.
Witamy pięknie.
Dziś są urodzinki Angeliki. Angeliko, wszystkiego najlepszego. Zdrówka, szczęścia, pomyślności, słońce. Dużo dobrych ludzi, samych dobrych ludzi wokół.
Tak, samych dobrych ludzi. Kochani, pięknego, pięknego
Uśmiechu i zdrówka. Mm, Angelika sobie zażyczyła za sto złotych, żeby znaleźć jej megalinię z numerkiem pierwszym, piątym, piętnastym <clears throat> i Paradiso.
zażyczyła taki piękny odcineczek. No i
Pierwszy, piąty, trzynasty, piętnasty.
sprawdzimy te numerki.
Zobaczymy, ja się napiję,
<laughs> Miśka ma napój, ja mam kawkę i trzymamy.
bo trzymamy kciuki za piękne wygrane, bo wszystko do ciebie wraca, słońce.
Tak jest.
Więc co, od jedyneczki zaczniemy. Megalinia z numerkiem pierwszym.
Widzę, zauważyłem, że mamy tak i megalinię z różnych paczek dwóch i Paradiso też z różnych dwóch, także mamy nadzieję, że tu wszystkie wygrane będą.
<clears throat> Tak, no nie udało się. Nie udało się właśnie znaleźć.
Tylko megalinię lekko przygotowaliśmy
Gdybym coś pominęła, to mężuś szukaj. Kości pierścionek teraz szukamy.
i drapiemy piękne
Tak.
kości pierścionek. Trochę przygotowane.
<clears throat> Tu.
Ja ci tu zabiorę ten winogronko chyba. O!
Mhm. I co dalej? O!
Winogronko!
Słoneczko. A winogronko przystawiał. <clears throat>
Winogronko, słoneczko.
Misiek.
Co tam? Z przygotowań, zobacz.
O! O! O!
Z przygotowań coś zostało.
Winogronko, słoneczko. <clears throat>
Gdzie te symbole? Szukamy, szukamy.
No szukamy.
Winogrono, słoneczko.
Dobra. Co dalej? Gwiazdka. Kokosik. No gwiazdkę mamy już tu.
Kokosa też już widziałem, więc będzie.
Gwiazdka. Gwiazdka, gwiazdka. O, o.
I na dole kokosik, super. Niech się układają te linie.
Tak jest.
Dla Angeliki tutaj.
Gwiazdka. Gwiazdka, kokos. No dobra, słoneczka, co dalej?
Biorę łyka kawy za nie.
Trzymaj kciuki mocno.
Trzymamy kciukę.
Moneta, lody. Były.
Aha, były, były.
Były, były. Lody. Lody.
Tu i tu i mamy tu.
Lody w zielonym. Lody w zielonym misia.
O, widzisz, jak dobrze, że ja tu ciebie mam blisko.
Czasem się coś ominie, czasem się coś znajdzie. <laughs>
Łódź, klucz. Kluczyk. Tu mamy łódź. <clears throat> Tu.
Łódeczki są. Wyżej jeszcze jedna w zielonym.
Oj, kinia.
Za szybko.
Oj, kinia.
Misia, Miśka się spieszy, bo to trochę drapania to mamy. Ale wiecie, czasem przez ten pośpiech można coś pominąć.
Biedronka korona.
Biedroneczka, korona. Korona w zielonym.
Tu.
Wyżej.
Tu mamy dublecik.
Dublet. I ostatni flaming.
Czy on coś nam da? Bo był, bo już tu kojarzę.
Flamingi tu były, misiaki.
Były, były.
Mamy kolejny i kolejny.
Flaming.
No i pierwsza z jedynką. A jeszcze tu bonus jest.
Świnka.
Świnka. Jak to?
No i tu słoneczko M B O.
Jak to w tych amerykańskich piggy bank.
Hmm. Chyba.
Piggy bank tam u nich na tych.
To co, teraz piątka chyba.
No to piąteczka. Polecimy tak numerologicznie. Piątunia. Co ma piątunia?
Podkowę i flaminga. No.
Flaming jest, podkowa jest. Halo, podkowę minęłaś.
Już.
Ja wam powiem, że ja się stresowałem, że ja tu będę za dużo pomijał. Misia, wróć. A to Miśka tutaj dzisiaj wiedzie prym. Nie, bo ja lubię gadać.
Cicho, cicho. Podkowa... No mnie zagadujesz i przez to ja się mylę.
Ale ja mam to samo, że ja sam gadam i wiecie co, ja już gdzieś myślami jestem gdzie indziej i ja lecę dalej.
Podkowa, flaming.
No. No ale wiecie, no, jak nie będziemy gadać, to będą, to, to ludzie, to pośniecie mi tam, tam.
Aparat i arbuz.
Tu trzeba się dobrze bawić i się pośmiać z nami.
A nie słucham ciebie. Aparat i arbuz. No i ja nic nie widzę. Czy pomijam?
Aparacik, arbuz, wiesz, nie widzę, nie widzę, kotku.
No nie ma.
Może teraz będą dwa lepsze.
To kolejne. Łódź, piórko.
Łódeczka, pióro, jest łódeczka.
Tu. Mhm.
Czy znajdziemy piórko jeszcze? Łódki, tak. No piórka nie widać.
Brak. No kolejne. Pierścionek i piłka.
Mamy pierścień.
Pierścionek jest. Jest piłka.
Pierścionek. Zobacz, jak ładnie.
Ładnie się tu otwiera.
Tu. Tu. Pierścionek. Tu. <clears throat> Wszystko.
Wszystko.
Co dalej? Tęcza i szmineczka. Tęcza, szminka. Tu jest. Szminka, tęcza.
Nie widać więcej.
Jedna jedyna. Trzy symbole.
Nie widać.
Prezent autko. No autko mamy.
Prezent też był.
Też będzie. Tu.
Prezent auto.
Zobacz.
Auto wyżej, auto, o.
Leci. Tu prezent. Auto.
Auto. No kochani.
Ostatni.
I
Winogronko.
uhuhu.
Winogronko.
Misiaki, winogronko to ja tylko przestawiałem dzisiaj. W tej zdrapce nie ma. A? No kolejna, kochani, o tu by był już zwrocik całego odcinka.
Świnka. E G O.
Nie no, dawaj Miśka coś wygranego, to może w tej piętnastce.
No to ja się staram.
Angelika trzyma kciuki, my też.
Słonko, piętnastka.
Lecimy z piętnasteczką, no ale trzymamy kciuki.
Aż się boję już. Rower, foto.
I szukamy.
Rowerka i aparatu. Jest rower.
Jest, jest rower.
<clears throat> I tu są.
I dwa kolejne na dole.
Dobrze. Dalej. Ananas. Biedronka.
Jest ananas.
Jest ananas. Jest biedronka.
Są biedronki i zobaczcie, jak to bliziutko już do linii. No mam nadzieję, że ta nie zawiedzie.
Tak. Tu nie ma. Tu mamy.
Dwa ananaski i tu biedroneczki.
No dobra.
Ta się ładnie zapowiada. No.
Ładnie, ładnie.
Idzie, idzie.
Kokos, łódź. Kokos.
Jest kolejny.
Tu.
Mamy łódkę.
I
Kokos wyżej.
tu mamy łódeczkę.
Podpowiadam tu misia.
Kokosik.
Podpowiadam.
Tak, podpowiadaj. Tu. Tu łódeczki. Kokos. Łódka. Wszystko.
Mhm.
Co dalej? Dalej. Sakwa, laczki. <clears throat> Sakwa, laczki.
Gdzie one są? Są laczki.
Laczki są. Tu mamy kolejne.
Kolejne.
Tu.
I jest i sakwa, zobacz.
Jest.
A laczki obok, nie?
O!
<laughs> No jak patrzy.
Cytrynka, słoneczko.
Dawać te linie tutaj dla Angeliki.
No właśnie, cytrynka.
I słoneczka są.
Słoneczka są tu. No, zobacz, jak się pięknie otwiera.
A to w ogóle
<clears throat>
to jeszcze cytryny nie zdrapaliśmy na samej górze.
O!
Zobacz.
No to tu, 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 tu.
Słoneczka, cytrynki.
Jeszcze trzy symbole.
Wszystkie.
Gwiazdka, żółw. No, żółwik mamy tu. No i zobacz.
No mega linio. Nie mów, że chcesz przegrać z tymi Paradiso.
Piłka.
<laughs> Piłeczka. Kochani, no chciałbym powiedzieć, że ja już coś widzę, ale...
Jeszcze jest bonus.
No, no nie wierzę. No trzy razy świnka!
Świnka!
<laughs> Jakie zdrapeczki dzisiaj!
Co to w ogóle?
Angeliko, czy ty to widzisz?
Ja nie wierzę.
Kochani, były trzy megalinie, no to mamy jeszcze.
Cztery paradiso.
I zobacz, każda innego koloru. Ale nam się uzbierało.
Z jedyneczką leci pierwsza.
To leci pierwsza.
No, trzymamy kciuki.
Trzymamy kciuki. No, może tutaj nas zaskoczą pięknie.
Nutka, chmurka. Tu mamy chmurkę.
Jest nuta. A na dole z tych dwóch już nic.
Nie ma nic. Kostka, słoneczko. Tu mamy kosteczkę. Tu.
I tu obok siebie. Okej.
Dobra. Co dalej, dalej? Łódź, liść. Tu nie ma.
Łódź była w drugiej.
O, tu jest.
<laughs>
<clears throat> Tu.
Łódź i liść. O, tutaj podrapałaś.
Troszkę tak. Ośmiornica i ryba.
Ośmiornica ryba. Czyli rybcie na dole są dwie. Dobra.
Mhm. Napój, okulary.
Napój w lewej. W jedynce napój okulary.
O proszę, o proszę.
Dobra, co dalej? O, tu będzie koniec.
To już wiemy, gdzie kontrolnych szukać.
Szorty cytryna.
Szorty cytryna.
Szorciki. Przepraszam.
Przepraszamy.
Tu, tu. Proszę, proszę, proszę.
Mamy, mamy, mamy. No tutaj się ładnie to otwiera.
Parasol mewa.
Tu nic. W środeczku nie ma.
Nie widzę.
Czyżby dół?
O, o.
Jest, jest. Kochani, coraz bliżej linii. Mamy jeszcze sześć symboli.
Co dalej? Kotwica, krab. Krab jest. Tu jest krabik. Mamy kotwicę.
Dwie kotwice. I tu dwa krabiki.
O, o.
No tu się dzieje, dzieje.
Tu na dole. Ładnie, ładnie.
A jeszcze mamy cztery symbole.
Motyl, kompas. Kompas, motyl. Tu.
Motylek w trójce.
Ach, tu.
Motylek.
Tu.
A kompasik. Tu motylek w piątce jeszcze jest. Zobaczcie, no naprawdę.
No ładnie. Jeszcze dwa symbole. Termometr i palma. Jest termometr.
O, dzwoneczek! Mamy wygraną i zobaczcie w jedyneczce.
Pięknie. Palma.
Super, super. I kochani, czyli tu by było A A A?
Czyli dyszka.
No brawo!
No.
W końcu!
Ojejku, Angelika. <laughs>
Kamień z serca. Cieszymy się, że tu jest pierwsza wygrana, ale lecimy dalej, lecimy dalej.
Dobra. Piąteczka teraz.
Lecimy z piątunią, pomarańczowo-żółta.
Arbuz, łódź.
Arbuz Łódź. No to już ci śpie śpieszę z pomocą.
Spiesz, spiesz.
Arbuz Łódź. Jest arbusik na dole. Wszystko.
Dalej. Torba, kostium.
Proszę bardzo.
Proszę bardzo.
Torba kostium.
<clears throat> Tu nie widzę.
Nie ma, nie ma. A na dole jest kostium. I wszystko.
Torby nie ma. Motyl, kotwica.
Góra nic nie pokazuje.
Tu jest, tu.
Kotwica i motyl.
Tak. Tu mamy motyl, kotwica.
Dołożone. Trochę więcej podrapałaś niż po jednym.
Kapelutek i wodolot.
Na górze nic, w środeczku są kapelusze.
No to wodolotu musimy się spodziewać na pewno na dole.
Mhm. Tu mamy kapelusz, wodolot.
I jeszcze zobacz.
Kapelusz, kapelusz.
Super. No, niech ten dół nas pięknie zaskoczy.
Dobra. Lody foto. Tu mamy foto.
Na dole też jest foto.
No dobra. Co dalej? O, latarenka i żółw. Tu jest żółwik. Latarnie.
Na dole latarnia. I tyle.
<clears throat> Dobra. To tutaj teraz. Krab, palma. Palemka. Krabik. Palma. Krabik. Dobra.
Wszystko, wszystko. Sześć do końca.
Napój, szorty. Napój. Szorciki, napój.
Idzie na sześć dyszek tutaj.
Dobrze, niech idzie jak najwięcej.
A tu na dyszkę na, do, na środeczku. A, dobra.
Nie tylko. Rybka, kompas.
I ja już coś widzę.
<clears throat> Naprawdę?
Super, super.
Tu rybka, tu kompas. A,
Haha, mamy. Piątunia też się lepiej spisują, no.
rybka.
Paradiso. Za...
Rozgwiazda i te... I zobacz.
O, pięknie.
Termometr.
Zagrało na nosie megalinią.
Zobacz.
Kochani! Angelika, czy ty to widzisz?
Termometr. Rozgwiazda. Latarnia była. Halo?
O, czwarta linia?
Mm, poczekaj, latarnia była.
A to latarni wcześniej nie walnęliśmy.
No!
Zobacz.
Poczekaj, teraz rozgwiazda ryba. Dobra, dobra.
Rozgwiazda ryba, a tu?
Ryba termometr. Nie, rozgwiazda termometr.
Ojejku.
Poczekaj, rozgwiazda termometr.
O Jezu. Weź jeszcze raz przejrzyj, bo już się zakręciliśmy.
Rozgwiazda termometr.
<laughs>
Dobra, poczekaj, tak. Czyli mamy tak, dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści.
czterdzieści.
Jotka chyba jest na czterdzieści z tego co... Nie, H.
H. Mati, odpalaj jaka zdrapka, bo...
No to teraz musimy się...
Czekajcie.
Poczekajcie, jest dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści. Okularów nie było.
H czterdzieści.
No to ładnie.
H czterdzieści. No to pięknie, słoneczko.
Pięknie.
Już mamy
Ja już tu odpaliłem na kompie.
pięćdziesiąt złotych.
<laughs> Brawo, super.
No.
A mamy jeszcze dwie.
Jeszcze dwie. No to już połowa wkładu, kochanie Angeliko, zwróciła się.
Superancko. Cieszymy się bardzo i kolejne dwie nam zostają. Serduszko.
Serduszko ryba.
Serduszko dla Angeliki.
On jej dzisiaj święto, niech tam chodzą koło ciebie, niech tam chodzą.
Mamy nadzieję, że masz, że masz wolne, odpoczywasz w ten dzień. I ten odcinek obejrzysz nie tylko raz.
Serduszko.
<laughs>
Rybka.
Tak jest.
Serduszko. Dobra. Płetwy i palma.
Płetwy palma.
Tu palma.
Z płetwami od razu.
Płetwy.
Mhm.
Palma. Palma.
I płetwy. Ok.
Dobra. Delfin napój. Delfinek. Tu, tu i, i tu. Dobra. Co dalej? Kostka latarnia.
Jest i latarnia kotuś, jest.
O, widzisz?
Kostka w trójce.
Kostka jest tu. I tu już nic nie ma.
A na dole zabrakło.
To teraz mamy kostium i wiaderko. Wiaderko, wiaderko, kostium.
Tu kostium, wszystko.
Dobra. Chmura żółw. Żółwik, chmurka, żółwik.
Tutaj sporo chmurek.
Chmurka.
A na dole ani chmurki, ani żółwika.
Ani żółwika. No to...
Arbuz foto.
No dobra. Arbuz. Tu mamy foto.
Foto.
Wszystko.
Hmm, wszystko.
Wodolot, deska.
Dobrze, że Mati z nami jesteś, bo ty jak z nami jesteś, to mamy szczęście do tych zdrapek tutaj.
Tak.
A że to z Angeliki święto, to super.
Deska. Wodolot.
Przyniosłeś nam szczęście tutaj na odcinek.
Pilnowałeś mnie teraz oczywiście, tak?
No teraz na Matiego się patrzyłem.
Lody słoneczko.
O!
Słoneczko, pięknie.
Pięknie, Mati! Ty teraz z nami siedzisz na odcinkach, jak kręcimy.
Lody słoneczko.
<laughs>
No cudnie, lody słoneczko. Tu lody. Chyba wszystko.
Ja aż łyka kawy biorę.
Dobra. Dwa symbole ostatnie.
I
Mewa krab.
Mewa.
Tu jest mewa. Mewa. Krab.
Krabik, a na dole. Czyli co tutaj?
Czyli sześćdziesiąt.
A? No tak.
To znaczy dziesięć to razem ma już sześćdziesiąt.
Pięknie.
Każda Paradiso wygrana.
I czy ta ostatnia?
Piętnastka. Łocie. Pięknie, Angelika, pięknie będziesz miała co mnożyć. Shorty i mewa.
Akurat tu przy Paradiso fajnie, że z różnych paczek, wiesz, to też no, można było wyciągnąć te wygrane, nie?
Tak.
I zobaczcie, no.
Shorty.
Jedynka, piątka była kupiona razem. I trzynastka z piętnastką razem.
No widzisz.
Fajnie.
No. Co dalej?
Zobaczymy, czy i tu wygrana wsiądzie.
Płetwy i kubełek.
Kubełek, wiaderko, wiaderko. Płetwy, wiaderko, wiaderko w czwóreczce. A płetwy muszą być na dole i są dwa razy. Fajnie.
Dobra, lecimy dalej. Termometr i kompas.
Termometr, kompas.
Termometr.
Jest kompasik.
Jest tu, o widzę.
Mhm.
Tu mamy.
O! I kompas.
Pięknie.
Super, przejaśniało troszkę.
Dobra, lecimy.
Krabik, piłka.
Piłka, krabik, piłka. Tu nie widzę.
Mm-mm. Czyli piłka na dole.
Czyli piłeczka tu. Oj, dobrze.
Idzie ładnie. Byłby plusik już super.
Tak.
Fajnie.
Kotwica, łódź. No ale wszystkie paradisy jakby były wygrane, to po prostu sztos.
Jak to będzie, no. Ale utrą nosa mega linią. Już utarły. <laughs>
Kotwica, łódź. Poczekajcie, łódź jest. Jest tu kotwica.
Jest kotwica. I łódeczkę masz na dole.
Tu.
Okej.
Dalej. O, żółw, kapelutek.
Kapelusz. Kapelusz z żółwikiem. Tu nic, tu mamy
Nie. Kapelutek.
dwa.
Kapelutek. Dobra. Dalej. Cytrynka i rozgwiazda.
No zobacz, jak blisko tu.
Rozgwiazda. Cytrynka. Zobacz.
Mm, super.
Zobacz.
I
Rozgwiazda, cytrynka.
tu mamy cytrynkę. Wszystko. No, jeszcze mamy tyle symboli.
Bluzka, kostium. Kostium.
Kostium.
Kostium. Bluzka.
Tu bluzeczka.
Bluzeczka.
Już tobie się Miśka chyba w oczach kręci.
Bluzeczka, kostium.
<laughs>
Dobra, to tu już. Jeszcze mamy tak. Fotokostka.
Kostka foto. Tu jest foto, foto. No dobra. I ostatnie dwa. Chmura, ryba. Chmura. A tu chmura.
I misiaki.
Chmura. No nie.
Chyba ta czwarta się nie chciała popisać. Zobaczymy kontrolną.
Mor.
Mor. Mog, mo, mogli dać mor więcej.
Angeliko, jeszcze raz. No piękne wybory numerków. Słuchajcie, dwa zwroty, dyszka i dyszka.
Czekaj, tutaj oddalimy troszkę.
I czterdzieści, sześćdziesiąt złotych na sto.
No tu piękna zdrapunia.
Megalinie w ogóle się nie popisały, a Paradiso, no pied, pięknie, pięknie.
Mega linie do poprawy. Wiecie, no może akurat inne li- liczby by tam dały.
Angeliko, jeszcze raz słońce, wszystkiego dobrego, dużo zdrówka, samych dobrych ludzi wokół.
My Tobie dziękujemy za możliwość wydrapania dla Ciebie tak pięknego odcinka.
Oczywiście twoich zdrapeczek.
Mamy nadzieję, że się dobrze tu bawiłaś. My na pewno. Fajnie tutaj się drapało.
Nagrod- te wygrane ci wysyłamy.
Tak z powrotem. No i pozdrawiamy cieplutko.
Buziaki dla ciebie, Angelika, buziaki.
Buziaki. Pa, pa.
Pa, pa!